Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o biznesie oczywiście, o Ukrainie, pewnie o odbudowie Ukrainy też, ale pierwsze pytanie, które mi przychodzi do głowy, to to, czy dziś da się robić interesy z Ukrainą? Czy to jest zbyt trudny czas?
O, z całą pewnością no to dzieje się w tej chwili to, co się nie mogło zadziać od 30 lat, czyli jakaś, mimo że ze sobą sąsiadujemy, w tej chwili ten handel polsko-ukraiński no to rozwija się na bardzo dużą skalę. Te obroty są rosnące z miesiąca na miesiąc. Dużo przedsiębiorstw ukraińskich różnej wielkości, od korporacji poprzez średnie, a także małe firmy się otwiera w Polsce. No i Polacy też są w czołówce dostarczania różnego rodzaju produktów na Ukrainę, które no, wojna wojną, a jeść trzeba i różnego rodzaju działalność tam prowadzić też trzeba. W tej chwili to jest ten zakres taki biznesowy i handlowy. Oczywiście w tej chwili nikt tam nie otwiera jakichś wielkich przedsięwzięć biznesowych. Natomiast mamy takie zjawisko na Ukrainie, że jest relokacja ze wschodu na zachód. Więc ten zachód, który był taki niebiznesowy do tej pory, czyli te zachodnie województwa Ukrainy, no to w tej chwili tam się całe fabryki relokują i otwierają, się uprzemysławia bardzo mocno.
Mhm.
No i siłą rzeczy, no tutaj ta kooperacja z Polską z uwagi na bliskość jest kluczowa. Natomiast jeśli chodzi o odbudowę, no to w tych rejonach wyzwolonych od Rosjan, no to jak ja jeżdżę na Ukrainę, no tam już się dzieje to, tylko że to odbudowują czy osoby prywatne, czy firmy. Te zniszczenia w okolicach Kijowa czy Czernichowa, one też nie były aż tak wielkie jak na wschodzie, ale tam po prostu to się odbudowuje powoli. Firmy to robią, ludzie prywatnie, też most w Irpieniu, no to już rząd odbudowuje i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo duże zainteresowanie.
Czyli to nie jest tak, że firmy czekają na to, aż wojna się skończy, tylko działają już.
A to z całą pewnością. Jeżeli chodzi o prace studyjne, to już, no, bo to my mamy delegacje ze wszystkich krajów w zasadzie u nas, łącznie z Japonią, Tajwanem, Koreą i tak dalej, i tak dalej. I to są zaawansowane dosyć jakby prace studyjne
Ale przepraszam, że wejdę w słowo.
z dużymi budżetami.
Panie prezesie, to jest tak, czy ja dobrze porównuję, że tak jak Polska jest takim hubem, który pośredniczy w dostarczaniu uzbrojenia dla Ukrainy, tak my jesteśmy też hubem, w którym skupiają się firmy czy biznes międzynarodowy żeby planować później wejście do Ukrainy, choćby z odbudową?
No, poza Amerykanami to chyba tak, bo Amerykanie to oni sobie sami tam jakoś te ścieżki tam przecierają, chociaż my w zasadzie moglibyśmy otworzyć u nas w związku biuro podróży Warszawa-Rzeszów. <laughs> Bardzo dużo wozimy różnego rodzaju no, różnych ludzi do tego Rzeszowa, delegacji.
Mhm. Delegacji.
Amerykanie bardziej sami to sobie organizują, ale pozostałe kraje, które chcą jakąś rolę odegrać tam, no to są bardzo prowadzone już poważne prace studyjne, no jedne z większą lub mniejszą naiwnością. Ukraina jest takim krajem, no, o którym na przykład ci z Azji, no to mają takie średnie, bym powiedział, pojęcie, bo oni chyba myślą, że to jest tak jak u nas, u nich, a tam tak nie jest. Atakując Ukrainę, Putin miał jedno założenie, nawet słuszne, no, że te regiony, no to one są tak umiarkowanie związane z Kijowem, to jest wielki kraj, one są w dużej mierze samodzielne i to jest prawda, bo on miał...
No tak, no największy kraj europejski, to mało kto sobie z tego zdaje sprawę.
Tak, to jest prawda. No nie przewidział co prawda, że to są Ukraińcy i będą się bronić jednak <laughs> mimo wszystko. Natomiast dużo tych rzeczy związanych z odbudową będzie się odbywało w regionach po prostu, w regionach Ukrainy. My rozpoczynamy za chwilę taki duży projekt dotyczący inwentaryzacji tych potrzeb w zachodniej Ukrainie, żeby się chcemy skupić na tym obszarze, bo Zełenski w międzyczasie zmienił charakter tego projektu.
Mhm.
On zmienił z odbudowy na modernizację. To już nie jest projekt odbudowy Ukrainy, to jest projekt modernizacji.
Mhm. Czyli krok dalej.
Krok dalej, tak. Krok dalej i rzeczywiście wokół tego się bardzo dużo przedsiębiorstw, rządów, agencji rządowych wokół tego się kręci. Myślę, że Polska ma tu bardzo, bardzo duże szanse, o ile wypracujemy realistyczne do tego podejście, no bo jak będziemy się zachowywać w Iraku, że nam się należy i będziemy czekać, aż nam ktoś coś da, no to stanie się to, co się stało w Iraku, to znaczy niewiele dostaniemy.
Mhm.
Tak? Wydaje mi się, że realistyczne podejście w mojej ocenie to jest kilka, nie wiem, 2, 4 wielkie projekty infrastrukturalne, które myślę, że nasz pan prezydent jest w stanie je załatwić z panem prezydentem Zełenskim z uwagi na unikalne relacje, które posiada i to jest dobrze.
Relacje bliskie, tak.
Natomiast resztę, no to trzeba te sprawy załatwiać w regionach, tak?
Czyli wypracować sobie. A proszę mi powiedzieć, jak pan patrzy na to, co się dzieje teraz i na te koncepcyjne różne projekty, to Czy rzeczywiście jest taka szansa, że ta Ukraina, jak wojna się skończy, będzie krajem dużo nowocześniejszym niż przed wojną, zmodernizuje się, czy po prostu odbuduje?
Wypracować. Tak, no bo to jest możliwy skok taki od razu <laughs> do innego wieku, tak? Jeżeli coś jest bardzo zapóźnione. Na pewno pierwszy warunek no to jest jakiś pokój, który tam zostanie zawarty. Na dzień dzisiejszy ja nie widzę żadnych szans na pokój na Ukrainie bez wyjścia Rosjan,
Opuszczenia terytorium całego, tak.
opuszczenia terytorium sprzed 2014 roku. Obojętnie kto to zaproponuje, to przestanie być, nie wiem, <laughs> kimkolwiek na Ukrainie. To jest w tej chwili niemożliwe. No, pierwszy to jest pokój, drugie to jest kwestia uporania się z problemami, które ten kraj ma od lat. Główny problem to jest problem korupcji i oligarchii. Jak do tej pory no, z tą oligarchią widać trochę prezydent Zełenski trochę ją tam ogarnął. Też zaczęło się ściganie tej korupcji na poważnie, co ostatnie te jego decyzje i ostatnie działania świadczą. Czy oni sobie z tym poradzą, czy nie, ja nie wiem. Bardzo im kibicuję, żeby sobie z tym poradzili, bo jeżeli sobie z tym nie poradzą, no to nie będzie ani modernizacji, ani odbudowy, i Unii Europejskiej, bo Zachód się z tego wycofa.
Ani Unii Europejskiej.
Przy każdych większej zamieszaniu na Ukrainie, czy przy pomarańczowej rewolucji, czy przy rewolucji godności, była sprawy podnoszone związane z oligarchią i z korupcją. Nigdy się to nie udało. W tej chwili no, widzę jakąś determinację w tym zakresie. No i to jedno.
No chyba nie mają wyjścia już.
I drugie, nikt nie miał takiej władzy na Ukrainie, jaką ma Zełenski w tej chwili, tak? Więc stwarza to pewne szanse. Czy ją wykorzystają, czy nie, to ja nie wiem. Bardzo im kibicuję, żeby wykorzystali, bo jeżeli nie uporają się z korupcją, też korupcja, to ja szerzej mówię, bo to jest też korupcja aparatu władzy, korupcja sądownictwa nieprawdopodobna. Jeżeli się z tym nie uporają, no to niestety, ale będą mieli bardzo poważne problemy. I tutaj akurat część, bardzo pozytywne działania są części republikanów w Ameryce, którzy się mocno tego domagają i to, myślę, będzie dopingowało władze ukraińskie do tego jednak, żeby coś z tym zrobić. Tak?
No a takie sugestie w niektórych miejscach się pojawiają, że to republikanie są tymi, którzy niekoniecznie chcą Ukrainę wspierać, bardziej demokraci dawaliby pieniądze i dawali na uzbrojenie i odbudowę.
Myślę, że jest jakiś konsensus, jeżeli chodzi o amerykańską scenę polityczną. Jest część republikanów, ale to jest część i niezbyt chyba istotna i kluczowa w tej chwili, która rzeczywiście ma jakiś duży sceptycyzm co do pomocy Ukrainie. Natomiast no ja Amerykanie nie mają wyjścia, obojętnie kto będzie rządził. Tyle w to włożyli pieniędzy, tyle zainwestowali, że trudno im by było nagle powiedzieć, że koniec.
Że koniec i już.
Ale tak naprawdę ja to zrozumiałem po podróży w Azji, gdzie byłem w Korei, gdzie byłem w Tajwanie. Jak zobaczyłem z absolutnym zdumieniem, że oni śledzą tą wojnę bardziej niż my, że wiedzą detalicznie o jakichś wioskach, <laughs> które zostały zajęte lub niezajęte i wielokrotnie w różnych kręgach i biznesowych, i think tankowych wypowiadaną opinię, że bardzo się temu przyglądają, bo uważają, że Ameryka ich tak samo potraktuje, jak potraktuje Ukrainę, no to oni w moim przekonaniu nie mają wyjścia. To znaczy, jeżeli zostawią Ukrainę, to stracą Pacyfik i sojuszników na Pacyfiku, więc to jest taka bardzo...
Bardziej globalna rzecz niż nam się wydaje.
Nie miałem przed tą wizytą tej perspektywy, tak?
Mhm.
Natomiast tutaj oni są trochę no, bez wyjścia. Jeżeli chcą być mocarstwem, to nie mogą tej Ukrainy zostawić. I myślę, że republikanie, jak dojdą do władzy, to będą się zachowywać podobnie.
Wracając trochę na nasze lokalne podwórko, myśli pan, że my jesteśmy skazani na to, żeby z Ukrainą współpracować ze względu na tę bliskość, na te połączenia, które powstały? Nawet jak skończy się wojna, to już tu się nic nie zmieni? No, my jesteśmy dla nich takim oknem na świat teraz.
No, to jest dla nas też wielka szansa. To jest też dla nas wielka...
40 milionów rynek, prawda?
Tak, to jest wielka szansa. Wielka szansa. Polacy się tam umieją odnajdować. Tam było oczywiście dużo, dużo różnego rodzaju oszustw, tylko że wielu zapomina, że część Polaków tam świadomie wchodziła w różnego rodzaju oszustwa na Ukrainie i tamci się ich partnerzy od oszustw okazali się trochę lepsi od nich. Bo z tego, co ja wiem, to te biznesy, które tam były w miarę normalnie prowadzone, to nie tam może nie każdy miał sukces, ale nie było jakichś tam jakichś strasznych rzeczy. No to jest ta skala, no jak na to, że jesteśmy sąsiadami, była niewielka, tak? W porównaniu chociażby do Niemiec, to jest trochę inna historia, ale mi się wydaje, że tutaj zobaczymy, jak będzie szły te sprawy akcesyjne, ale i tak już Ukraina ma wiele przywilejów.
Mhm.
Zobaczymy, czy się rozpoczną negocjacje na jesieni akcesyjne. Natomiast no, ta granica się będzie coraz bardziej otwierać. Oni część tych rzeczy już zrobili, które
No, szefowa Komisji Europejskiej nawet im ostatnio gratulowała postępów.
tak, część tych rzeczy zrobili i zobaczymy. No tutaj wydaje mi się, że to jest duża szansa dla Polski, dla polskich przedsiębiorców, żeby na tej Ukrainie robić biznesy najróżniejszego rodzaju, począwszy od odbudowy, modernizacji, ale też rozszerzania działalności. No my jesteśmy w takim trudnym położeniu jako kraj, bo my jesteśmy trochę za duzi na to, żeby musieć gdzieś iść, a trochę za mali, żeby chcieć <laughs> gdzieś iść.
Mhm.
Ten rynek wewnętrzny, on jest na tyle duży, że to nie jest Estonia, która nie ma innego wyjścia, tak? Tylko musi wyjść poza Estonię i nie mamy też takiej świadomości imperialnej, takiej, która kiedyś u nas była, chociaż jeszcze przed wojną na Ukrainie rozmawiałem, jechałem samochodem z takim dziennikarzem i ukraińskim i coś tam rozmawialiśmy i on w pewnym momencie powiedział coś takiego, mówi, no nie jest łatwo mieć państwo pomiędzy dwoma takimi krajami imperialnymi.
Tak.
A ja mówię, a jakimi? No Rosją i Polską. <laughs> Także on nas postrzegał jako jeden z dwóch krajów imperialnych, które gnębią.
Ale teraz chyba to postrzeganie się zmieniło, prawda?
Nie, ale postrzeganie Polski na Ukrainie to jest w ogóle jakiś fenomen zupełny, prezydenta naszego też i tak dalej, i tak dalej.
No a to ułatwia relacje biznesowe?
O, z całą pewnością, z całą pewnością jest bardzo duża sympatia. Natomiast to biznes jest biznes, tak?
No tak, na końcu trzeba zarobić.
Na pewno i to powinni polscy politycy i wszyscy Polakom powtarzać, żeby nie popełnić błędów z Iraku, tak?
No tak, nikt nie da za darmo, tak.
Czy walczyć o swoje, nikt nam nic nie da, bo jesteśmy fajni, mili i ładni. Trzeba walczyć o swoje, trzeba tak samo zabiegać o swoje interesy, jak wszędzie indziej na świecie.
A czy my dla Ukrainy, teraz mi tak przyszło do głowy, może się taka analogia pojawić tutaj, że my będziemy dla Ukrainy po części takim państwem czy takim podmiotem, jakim dla nas przez lata ostatnie są Niemcy?
No, z całą pewnością to może w ten sposób działać. No, tam jednak Polacy czy Polscy mogą poszukiwać tańszej siły roboczej, tańszego wytworzenia różnego rodzaju produktów. Także tutaj to jest olbrzymia szansa też kooperacji takiej. My robiliśmy we Lwowie taką konferencję i tam te koncepcje na przykład wspólnej działalności, takiej ekspansji żywnościowej poza Unią Europejską, bo w Unii Europejskiej konkurujemy i będziemy konkurować i to się nie dogadamy, ale na przykład w Afryce, czy w Azji, czy w innych miejscach, gdzie jeszcze nie ma tej takiej dużej obecności polskiej czy ukraińskiej, to możemy razem, że tak powiem, czynić cuda.
Mhm.
No, oni mają wielką produkcję, my mamy dobrze zorganizowane przetwórstwo i też pewne umiejętności handlowe, jesteśmy w Unii Europejskiej i tutaj trzeba po prostu łączyć siły i tam się rozpychać. I w Azji razem można to robić i myślę, że takie wspólne przedsięwzięcia polsko-ukraińskie będą powstawać.
No, razem no to już jest ponad 80 milionów społeczeństwa, no to jednak potężna siła i moce spore.
No na pewno, to już jest No tutaj też to się nie spotyka, no to trzeba szczerze sobie powiedzieć, z sympatią niektórych krajów europejskich, że to się...
No bo <laughs> wiadomo, o co chodzi.
No tak, no tak, <laughs> zawsze wiadomo, że chodzi o pieniądze i o taki power polityczny, a on się troszkę tutaj zaczyna na wschód przesuwać, tak, więc
Przesuwać. A myśli pan, skoro już na ten temat weszliśmy, bo czasami na ten temat rozmawiam, to jest ciekawy wątek. Sądzi pan, że Niemcy, Francja widzą to zagrożenie, że jeżeli tutaj będzie Polska, Ukraina, trochę Skandynawii, bo blisko nam do nich, poza tym oni rozumieją sytuację sąsiedzką, jeśli chodzi o Rosjan, Europa Środkowa, to cały ten blok będzie taką skuteczną przeciwwagą, albo nawet więcej będzie ważył niż Francja i Niemcy w Unii. I trochę się...
to trudne, bo póki co przewaga ekonomiczna tego bogatego Zachodu jest znacząca i miażdżąca, natomiast oni są bardzo zazdrośni.
Dziś tak. A jak popatrzymy w przyszłość?
My toczymy boje w Brukseli z różnymi regulacjami, które suflują firmy niemieckie czy francuskie. Nawet to bardzo drobne rzeczy, to potrafią się bić jako niepodległość i tu na pewno będą temu przeciwdziałać. No, ten koncept niemiecki, czyli no, zarządzanie Europą poprzez tanie węglowodory z Rosji, upadł, tak? No dlatego oni tak się trudno im się z tym pogodzić, się tak szarpią, ale oni nie są w stanie tego na razie emocjonalnie i intelektualnie zaakceptować, co widać po ich zachowaniach, ale też w zachowaniach w Brukseli mamy biura, widzimy, jak oni się tam zachowują. Będą się musieli z tym pogodzić i tu na pewno ta równowaga będzie następowała, szczególnie jeżeli Ukraina wygra wojnę i w jakiejś mierze, czy jako kraj stowarzyszony, czy wręcz jako członek, trudno to powiedzieć, będzie w tej Unii Europejskiej obecna, to ten środek ciężkości trochę na wschód się przesunie.
To jeszcze jedno pytanie na koniec mam, bo tak przyszło mi do głowy to pytanie wtedy, kiedy pan wspomniał o tym, że do tego Rzeszowa tak ciągle jeździcie. Jak pan patrzy na Rzeszów dzisiaj? Bo to miasto, ono, mało kto wiedział o tym, ono się szybko rozwijało jeszcze przed wojną, jeśli chodziło o uczelnie i nie tylko, i o perspektywy wzrostu w przyszłości, i o wzrost liczby ludności mieszkającej. A jak dzisiaj? Czy to jest miasto, które może stać się, czy stało się już takim jednym z ważniejszych miast w Polsce, ale naprawdę ważnych, nie mówię w pierwszej piętnastce, tylko tak.
No, jeżeli chodzi o ten konflikt, no to miasto jest kluczowe, tak? I lotnisko, i miasto. A tamtędy cała pomoc, miasto chronione przez baterię <laughs> patriotów i wojsko amerykańskie. Natomiast teraz, no jak wojsko wyjechało z samego Rzeszowa i jest pod Rzeszowem, no to już jest mniej tych Amerykanów trochę, no bo w momencie, jak oni tam byli, no to trochę wyglądało jak jeden ze stanów
No tak, no tam przynajmniej z 10 tysięcy, tak.
Ze Stanów Ameryki. Ukraińców tam jest niewielu, bo to jest miasto takie tranzytowe. Oni tak czy inaczej, takie trzy w sumie główne kierunki przemieszczania się obywateli ukraińskich, którzy do Polski wjechali, to jest Warszawa, Kraków i Wrocław. I to do tych trzech miast głównie, a to potem już się tak nakręca. No. A w Rzeszowie samym jakby no to niewielu jest. Ale to miasto chyba zyskało trochę na tych Amerykanach. Na pewno nie ma restauracji w Rzeszowie, która nie podaje steków i to nawet niezłych.
Dziękuję bardzo. Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców.
Dziękuję.
To był program Szczerze o pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.